Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiejszy odcinek sponsorują sztuczna inteligencja, tak właśnie, oraz filmy tak dobre jak książki. A może książki tak dobre jak filmy? Przekonamy się. Zapraszam. Tym razem postanowiłam rozpocząć nieco inaczej niż zwykle i nie ukrywam, że trochę z przekory zdecydowałam, że wykorzystam na początku odcinka sztuczną inteligencję. Po prostu nie chciało mi się jakoś specjalnie wymyślać, przygotowywać wstępu, więc doszłam do wniosku, że no skoro mogę się posiłkować kimś, powiedzmy, w pewnych kwestiach mądrzejszym ode mnie, któremu przyjdzie to łatwiej, no to dlaczego by nie skorzystać? Skorzystałam z pomocy czata G P T, którego zapytałam, jakie widzi plusy ekranizacji książek, czyli oglądania filmu na podstawie książki. Wypisał cztery takie plusy i muszę powiedzieć, że każdy jest sensowny i z każdym tak naprawdę się zgadzam. Posłuchajcie. Plus pierwszy. Wizualizacja. Film oferuje wizualną prezentację historii, co może być bardziej atrakcyjne dla osób, które preferują bardziej dynamiczne i wizualne formy rozrywki. Plus drugi. Skrócony czas. Film skupia się na najważniejszych momentach książki, co oznacza, że możesz poznać główną fabułę w dużo krótszym czasie. Plus trzeci. Ścieżka dźwiękowa. Z tym plusem zgadzam się bardzo, bardzo, bardzo. Filmy oferują ścieżkę dźwiękową, która może dodatkowo wzmocnić emocje i atmosferę opowiadanej historii. I ostatni, czwarty plus. Wspólna rozrywka. Obejrzenie filmu na podstawie książki może być świetnym pomysłem na wspólną rozrywkę z innymi osobami, a potem można dyskutować o różnicach między książką a filmem. Tyle czat G P T i w sumie też trochę ja, bo tak jak wspomniałam, zgadzam się z tymi punktami. A teraz przejdźmy do meritum, do szczegółów, czyli do książek, które przygotowałam dla Was w tym odcinku. Dość, mam nadzieję przynajmniej, nieoczywistych. Książek, które mają swoje ekranizacje dosłowne, ale też niedosłowne, które to ekranizacje w większości przypadków są serialami, co podczas przygotowywania scenariusza do tego odcinka mnie samą zaskoczyło, bo myślałam, że będzie po prostu więcej filmów, a jednak okazało się, że seriale tutaj wiodą prym. Od razu zaznaczam, że to będą cztery książki i takie małe dodatki jeszcze do tego, a kolejność, w jakiej się pojawiają, jest absolutnie przypadkowa. Książka Osiem gór Paolo Canettiego.
Tutaj nie mam za wiele do powiedzenia, bo nagadałam się całych dwadzieścia kilka minut w poprzednim odcinku podcastu pod tytułem Osiem gór, czyli odcinek, którego miało nie być, więc tam was przekierowuję. Zacytuję tylko kilka wypowiedzi innych osób. Jeden z recenzentów filmu Osiem gór, bo na filmie tym razem się bardziej skupiam, na kanale Filmweb napisał, że to jest film o wszystkim, co w życiu ważne, ale tak naprawdę ważne. A z kolei jedna z recenzji książki Osiem gór w serwisie Lubimy Czytać brzmi, ktoś napisał: najpierw obejrzałem film, w którym nie wszystko było wyjaśnione. Książka wiele wyjaśnia. I jest jednak trochę o czym innym, niemniej warto przeczytać, a film obejrzeć. I dokładnie tak, zgadzam się z tym, rzeczywiście jest w książce jeden wątek, który w filmie nie został tak mocno uwypuklony. On tam jest delikatnie liźnięty. Chodzi konkretnie o relację głównego bohatera z jego ojcem. To jest bardzo ważny wątek. On się przewija przez całą książkę, więc warto się o nim dowiedzieć nieco więcej, żeby zrozumieć głównego bohatera, jego motywację i zbudować sobie cały obraz nieco szerzej. Film ten wątek trochę pomija, co nie zmienia faktu, że przez pominięcie wątku skupia się na innych elementach i buduje trochę inną, ale równie fascynującą i ciekawą historię. Więcej, tak jak mówiłam, w poprzednim odcinku podcastu. Książka Człowiek o dwudziestu czterech twarzach, Daniel Keyes. To jest taka książka, po której bardzo trudno się przestawić na jednotorowe myślenie, a jeszcze trudniej jednoznacznie cokolwiek ocenić. To opowieść na faktach, jak jest ta książka reklamowana, o najcięższym przypadku rozszczepienia osobowości, jaki do tej pory poznano. Jeden człowiek, Billy Milligan, miał tych osobowości w sobie kilkadziesiąt. Zacytuję fragment opisu okładkowego. Jak żyć, mając w sobie jednocześnie dwadzieścia cztery różne postaci? Jak nie popaść w obłęd, słysząc w głowie rozkazy wydawane z serbskim akcentem, płaczliwe zawodzenie małego chłopca lub determinację spragnionej czułości lesbijki? Kim są poszczególne postaci mieszkające w głowie Milligana? W jaki sposób przejmują władzę nad jego myślami i czynami? A może wszyscy zaangażowani w sprawę policjanci, prawnicy i lekarze dają się zwieść grze genialnego aktora, który chce tylko uniknąć kary za popełnione przestępstwa? To jest trudna historia i książka, która wymaga naprawdę dużego skupienia, bo łatwo można się pogubić w tym, kiedy Billy staje się kolejną postacią, kiedy ta kolejna osobowość przejmuje nad nim władzę, a jest to momentami bardzo szczegółowo i obrazowo opisane w książce. Jednak naprawdę warto poświęcić czas, żeby tę historię poznać. A jeszcze bardziej warto obejrzeć trochę pomijany, ale niesamowity serial, jaki powstał inspirowany przypadkiem Billy'ego Milligana. Ten serial to Crowded Room, w polskim tłumaczeniu W tłumie, z Tomem Hollandem w roli głównej. Brawurowo zagrany, wspaniale obsadzony aktorkami i aktorami grającymi Niby drugoplanowe role, ale jednak chwilami główne role i, i ten serial w ogóle jest świetnie napisany. Były tutaj takie odcinki, po których ja nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, jak mam ogarnąć emocje. Były też fragmenty, które zostały sfilmowane w taki sposób, że można było no dosłownie prawie poczuć ból, z którym mierzy się główny bohater, sytuację bez wyjaśnienia, zobaczyć taką walkę z chorobą psychiczną człowieka, który tylko na krótkie chwile odzyskuje świadomość i samego siebie. Tylko przez kilka momentów w ciągu miesiąca, czasami nawet roku, jest sobą, a przez resztę czasu kontrolę nad nim przejmują te pozostałe osobowości. Chwilami na ekranie w serialu oglądamy fragmenty jakby żywcem wyjęte ze sztuki teatralnej. Są tak zainscenizowane, zagrane i przedstawione, jakby się siedziało w teatrze. Niesamowity zabieg reżyserski, który pozwala bardzo mocno poczuć, czym jest realne rozszczepienie osobowości. Tak jak mówiłam, serial jest chyba raczej mało znany szerszej publiczności, a szkoda, bo naprawdę warto poświęcić mu swój czas i dać przestrzeń na to, żeby się rozkręcił. Kiedy obejrzycie kilka pierwszych odcinków, które są takie raczej powolne, niedopowiedziane i przejdziecie dalej, to jest bardzo duża szansa, że ten serial was dotknie, a raczej tak mocno szturchnie piąchą w sam środek serca, brzucha i zostawi jeszcze na koniec ze sporym znakiem zapytania. Serial W tłumie, inaczej Crowded Room, a książka nosi tytuł Człowiek o dwudziestu czterech twarzach, Daniel Keyes, wydawnictwo Wielka Litera. My Policeman, czyli Mój policjant. Tutaj pojawi się to, co na temat książki i filmu również napisałam już dość dawno temu na moim Instagramie. Pozwólcie, że zacytuję samą siebie. Złapałam za tę pozycję, jak tylko się dowiedziałam, że film, na który czekam, to jej ekranizacja. A potem przeczytałam jednym tchem i nie wiem, co o niej napisać, bo albo będzie to banalne, albo zdradzi za wiele z fabuły. Zresztą jej skrót znajdziecie bez problemu w sieci. Więc może napiszę tak. Nie kierujcie się okładką, jest okropnie marketingowa. Nie czytajcie opisu na odwrocie książki, bo sugeruje infantylny romans, a to nie jest o tym. Po prostu weźcie ją do ręki i zacznijcie. O ile jesteście gotowi na zatopienie się w czyichś emocjach, które nie zawsze są wygodne i mogą irytować. Ode mnie wielki ukłon w stronę autorki i tłumacza za warsztat, ciekawy sposób zapisu, ponieważ tu są dwie linie czasowe, w ogóle się nie spodziewałam takiej narracji, umiejętność mówienia językiem kilku postaci naraz i robienia tego w taki sposób, że czytający może je sobie wyobrazić, zobaczyć, usłyszeć, a nawet mieć wrażenie, że siedzi naprzeciwko nich przy herbacie. Czasem się wkurza, czasem nie dowierza, innym razem dopytuje, wzrusza się, przytula bohaterów, słuchając opowieści, która mogłaby się przytrafić jemu samemu. Bardzo udana i ważna proza, oddająca klimat brytyjskiego wybrzeża i pokazująca heteronormatywność, która w latach pięćdziesiątych Była bezlitosna. I mimo że pierwszych trzydzieści czterdzieści stron czytało mi się mozolnie, to warto było się trochę poboksować dla dalszego obierania tego literackiego karczocha i dotarcia do zakończenia historii. Więc książka czy film? Przed premierą byłam bardzo ciekawa, jak te wszystkie wspaniałe książkowe niuanse i delikatności fabularne uda się przenieść na ekran. Bałam się też, że niektóre sceny będą po prostu głupio zachowawcze, ale nie były. Są tu emocje, są niesamowicie hipnotyzujące i to jak zdjęcia brytyjskiego wybrzeża, konkretnie miasteczka Peacehaven, jest nieśpieszny klimat opowieści, świetna gra aktorska i reżyseria. Daje nam to na końcu wszystko, co najważniejsze. Prawdę, którą czuć z ekranu i dopełnienie scenariuszowe książki. Element mikroprzygodowy, na koniec i jako kropka nad i, miasto Peacehaven w Wielkiej Brytanii. Znajduje się nad kanałem La Manche w punkcie, gdzie południk zerowy przecina się z południową linią brzegową Anglii. I tu muszę dodać, że w filmie właśnie te sceny sfilmowane w miasteczku Peacehaven, przy wzburzonym morzu, które czasami są jak takie malowane obrazy, spowodowały, że ja po prostu nie mogłam się oderwać od ekranu. I że ta powieść nabrała zupełnie innego wymiaru, innego kolorytu. I tak naprawdę, kiedy czytałam książkę, dużo bardziej podobała mi się część, tak jak powiedziałam, dwie linie czasowe, czyli młodość i potem już dorosłość, dojrzałość, starość. Znacznie bardziej podobała mi się ta część opowiadająca o młodości. Natomiast jeżeli chodzi o film, młodość mnie w ogóle absolutnie nie interesowała. Ta część o dojrzałej relacji, ta część współczesna właśnie pokazująca życie w tym miasteczku, na brzegu wzburzonego morza, to po prostu uoho, coś niesamowitego. Jeszcze taka ciekawostka na koniec. Powieść została zainspirowana życiem prawdziwych postaci. Powieścią pisarza E M Forstera, policjanta Boba Buckinghama i jego żony May. I ostatnia książka oraz jej ekranizacja w tym zestawieniu, Kolej podziemna, Czarna krew Ameryki, Colson Whitehead. Książka uhonorowana Nagrodą Pulitzera w dwa tysiące siedemnastym roku. Na początek kilka słów od wydawcy. Gdyby Orwell znał kolej podziemną, być może darowałby sobie rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Whitehead napisał thriller o bezradności człowieka wobec zła usankcjonowanego przez prawo, kulturę i religię. Wszystko tu jest wymyślone i wszystko wydarzyło się naprawdę. Antyamerykański, antychrześcijański i głęboko humanitarny tekst. To była książka pożyczona. Nawet nie tak, że ja ją chciałam pożyczyć, tylko po prostu ktoś pożyczył ją mnie z informacją, że może mnie zainteresować.
Sięgnęłam z zaciekawieniem. Czytałam zresztą Kolej podziemną nomen omen podczas kolejowej podróży, ale niestety nie wstrząsnęła mną tak bardzo, jak myślałam, że wstrząśnie i jakby mogła. Ale wcale nie dlatego, że jest jakoś źle napisana, albo że ja jestem specjalnie wyjątkowo uodporniona, nic z tych rzeczy. Po prostu wcześniej, całkiem niedawno, czytałam dwa świetne reportaże dotyczące niewolnictwa i zbrodni na tle rasowym w Stanach Zjednoczonych. Były to reportaż pod tytułem Wszyscy wiedzą o zabójstwach czarnych w Ameryce autorstwa Jill Leovy oraz Korzenie we krwi – czystki etniczne w Ameryce Patricka Phillipsa. Ta pierwsza książka to książka reporterki Jill Leovy, która przez dziesięć lat śledziła pracę detektywów w Wydziale Zabójstw w Los Angeles. Oni zajmowali się zabójstwami, morderstwami w czarnoskórej dzielnicy. Bardzo ciężko uwierzyć, że to, co zostało w tej książce opisane, dzieje się w dwudziestym pierwszym wieku nadal. Książka Jill Leovy pokazała coś, co istnieje, a o czym się bardzo mało mówi i z czym Stany Zjednoczone chyba wciąż mają duży problem, czyli tak zwanym systemowym rasizmie. Jeszcze bardziej tę książkę, która opowiada o współczesności, podbiła mi książka Patryka Phillipsa, reportaż Korzenie we krwi, która ze szczegółami opisuje, jak to się stało, że się stało, że jest tak, jak jest teraz. Ten reportaż momentami może jest jednostronny i przerysowany, ale czasami takich książek też potrzebujemy. Poza tym ja zwykle mam takie podejście, że kiedy czytam reportaż, to niektóre rzeczy dzielę przez dwa, bo wiadomo, że często jest to po prostu subiektywne spojrzenie autora, autorki na daną sytuację i wydarzenia, które obserwował. Tutaj w przypadku Kolei podziemnej jest to w dużej części, no w zasadzie w całej części <laughs> warstwa fabularna, która jest fikcją literacką. I o ile ta fikcja trochę mi przeszkadzała podczas czytania, o tyle w serialu, który powstał na podstawie książki, już kompletnie mi nie przeszkadzała. To są dwie komplementarne rzeczy, chociaż zupełnie inne na swój sposób. Serial jest momentami jak, jak bajka, ale taka, taka bajka braci Grimm, gdzie jest dużo krwi i jest to bardziej taka wstrząsająca baśń, chyba tak bym to nazwała. Sposób pracy kamery, zdjęcia, ścieżka dźwiękowa, napięcie, które czuje się dosłownie co kilka minut i które nie daje odetchnąć ani na chwilę. I jeszcze taki happy end, na który się cały czas czeka, a którego nie ma, męczy nieustanną nagonką i brakiem poczucia bezpieczeństwa. To jest niesamowicie zbudowane. Wszystko razem tworzy naprawdę niepowtarzalny klimat skupienia i zahipnotyzowania połączonego z niepokojem.
Bo zarówno w książce, jak i w serialu ten niepokój to jest jedna wielka, dominująca emocja, przynajmniej dla mnie taka była. I czapki z głów dla osób, które reżyserowały casting, bo to są wspaniałe role, zwłaszcza młodych aktorek i aktorów. Ten serial to jest momentami jak wyśmienity spektakl teatralny. Jeszcze udźwiękowienie, które tam się pojawia i zdjęcia, to jest naprawdę majstersztyk, coś wybitnego. Tomasz Raczek, znany krytyk filmowy, napisał nawet, że ten serial jest lepszy niż niejeden film kinowy. Ja się z tym absolutnie zgadzam. Dorzucę jeszcze cytat z książki, który moim zdaniem w jeden, jedyny, słuszny sposób podsumowuje to, co czuje się i czytając, i oglądając Kolej podziemną. Mogłeś myśleć, że twoje nieszczęścia są wyjątkowe, ale prawdziwy koszmar tkwił w ich uniwersalności. I na koniec mały bonus. Na dzisiejszej krótkiej liście książkowo-filmowo-serialowej mam jeszcze jeden, no a w sumie to tak naciągane dwa tytuły, poza kategorią, czyli kilka zdań o tym, dlaczego dobrze, że filmy i seriale tak często różnią się od swoich literackich pierwowzorów. Dla mnie to było bardzo ciekawe rozczarowanie i jednocześnie odkrycie. Osobliwy przypadek, kiedy można się na własne oczy przekonać, jak to jest oglądać coś, co zostało napisane jako książka, ale okazało się idealnym do przeniesienia scenariuszem filmowym. I jednocześnie jak bardzo może to być właśnie rozczarowujące, bo nie kryje w sobie absolutnie żadnego zaskoczenia. Mam na myśli serię kryminałów o Cormoranie Strike'u napisanych przez Roberta Galbraitha, którym tak naprawdę jest autorka Harry'ego Pottera, J K Rowling. Kiedy w jednym z odcinków podcastu zachwycałam się wówczas jeszcze pięcioksięgiem, bo tych tomów jest już więcej, serii o Cormoranie Strike'u, zaraz po wynurzeniu się z kolejnej lektury, dostałam od kilkorga z Was wiadomości prywatne, że powstał serial na podstawie tych grubych tomiszczy. No więc oczywiście popędziłam szukać, a potem oglądać. Świetny casting, świetna gra aktorska i naprawdę mięsista historia, ale niestety, i mówię to zupełnie świadomie, dokładnie taka sama jak w książce. No ale jak to niestety, czy to nie o to chodzi? Przecież chyba każdy marzy, żeby jak już sfilmują jakąś książkę, to zrobili to dobrze, nie psuli, nie odbiegali od fabuły. No więc nie, ja już nie marzę. Bo tutaj nawet główni bohaterowie byli dokładnie tacy, jak ich sobie wyobraziłam, czytając serię tych kryminałów. Po prostu wychodzi na to, że J K Rowling tak dobrze to wszystko napisała, pewnie też miała nadzór nad tym, co się działo na planie filmowym, że no nie było sensu nic dodawać jakoś bardzo, ani odejmować i wyszła kalka tego, co w książce. Świetnie zagrana, ale bardzo dosłowna. Niestety. I przez to nudna, przynajmniej dla mnie, bo ja jednak okazało się, że nie chcę takich rzeczy oglądać. Wolę chociaż trochę dać się zaskoczyć twórcom filmowym, że coś tam ominą, coś dodadzą, czegoś nie dopowiedzą. Kawa na ławę w tym przypadku to chyba nie jest mój kierunek. Więc to było też dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie.
A z kolei inne doświadczenie, chociaż trochę podobne do tego sprzed chwili, dotyczyło powieści Eleny Ferrante Genialna przyjaciółka. To był ten jeden z niewielu przypadków w moim życiu, jak do tej pory, że najpierw zobaczyłam ekranizację, a dopiero potem sięgnęłam po książkę. I ta naprawdę świetna ekranizacja odebrała mi dużą część przyjemności z lektury. Bo czytając, ja już widziałam w głowie postaci z serialu, jak wyglądają, jak się ruszają, jaką mają mimikę. I niestety dla książki wypadały znacznie bardziej mięsiście i wyraziście niż ich literackie pierwowzory. Między innymi też z tego powodu ja już później nie oglądałam kolejnych części tej powieści, bo Genialna przyjaciółka jest pierwszą częścią tak zwanego cyklu neapolitańskiego Eleny Ferrante. Opowiada ten cykl historię trwającej sześćdziesiąt lat przyjaźni między dwoma kobietami i ma w sumie cztery tomy. Ja obejrzałam i przeczytałam tylko pierwszą część, a potem już się absolutnie skupiłam wyłącznie na czytaniu kolejnych, co wyszło i mnie, i właśnie tym kolejnym trzem częściom cyklu neapolitańskiego myślę, że tylko i wyłącznie na zdrowie. Przy okazji bardzo ten cykl polecam, bo to jest świetna wiwisekcja kobiecości różnej i przez to niezwykłej. I ciekawa jestem, tak już podsumowując, czy wy macie jakieś świetne książki przeniesione na ekran, które wspominacie, do których wracacie i właśnie filmów albo seriali i samych książek. Bardzo chętnie poznam wasze typy, możecie je zostawiać w komentarzach pod tym odcinkiem, zachęcam, zapraszam. A jeżeli chcielibyście, chciałybyście jakoś wesprzeć podcast, odcinek wam się podobał, to na przykład możecie podać go dalej albo postawić mi kawę w serwisie Buy Coffee. Link do kofeiny znajduje się jak zwykle w opisie odcinka. Dzięki za towarzystwo dzisiaj. Czytajcie książki, oglądajcie na ich podstawie dobre filmy i dobre seriale. No i co, mamy jesień, zaczęła się jesień, idealny czas właśnie na czytanie i oglądanie. To był kolejny odcinek podcastu Write, Read, Repeat o książkach w podróży, mikroprzygodach, podróżach rowerowych, ale nie tylko, po prostu oddalaniu się gdzieś w przestrzeń podczas czytania bardzo wciągających lektur. Albo na przykład oglądania seriali lub filmów, które na podstawie tych lektur powstały. Słyszymy się już wkrótce. Dzięki za dzisiaj. Iska Szewczyk. Cześć!
Good evening, Magdalena. Have you seen the man on the bicycle? Have you seen the man on the bicycle? Is he not standing next to you?
No.